Wspólny wybór. Na początku lekcji pani włączyła komputer i na ekranie ukazały się tytuły książek dla dzieci. Kto chciałby głośno przeczytać? Zapytała nauczycielka. Pierwszy zgłosił się Radek. Czytał kolejno. Karolcia, doktor Dolittle i jego zwierzęta, Patyki i patyczki, Kubuś Puchatek, Czerwony Kapturek, Baśnie Andersena. Który z tych tytułów znacie? Zapytała znowu wychowawczyni. Okazało się, że wszyscy czytali Kubusia Puchatka, Czerwonego Kapturka i niektóre baśnie Andersena. Pani poinformowała dzieci, że podane tytuły do, to lektury do klasy drugiej. Chciałabym, abyśmy wspólnie zdecydowali, którą z nich przeczytamy na lekcji. Najlepiej będzie, jeśli zrobimy głosowanie, odezwała się Marysia. Doskonale! Pochwaliła pomysł pani, poprosiła, aby każdy napisał swoją propozycję. Pani zebrała kartki i policzyła je razem z dwoma uczniami. Najwięcej głosów otrzymała książka Patyki i patyczki księdza Jana Twardowskiego. Uczniów bardzo ucieszył wynik głosowania, bo nikt z klasy nie czytał jeszcze tego opowiadania. Zadowolona nauczycielka podziękowała dzieciom za pomoc w podjęciu decyzji i aktywny udział w lekcji.